Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale JKTTK Official. Dzisiaj poruszymy sobie temat trudny, naprawdę bardzo trudny. Pisanie scenariusza do niego troszeczkę mi zajęło, żebym mogła to wszystko tak ująć, jakbym chciała, żeby to brzmiało tak, jakbym chciała i żeby nie było po prostu dwuznaczności w tych moich słowach. Ponieważ temat karania koni jest naprawdę nie tematem tabu, ale ciężkim tematem. Ale uważam, że jeżeli podjęłam się tematu nagradzania koni, to również temat karania koni jest bardzo ważny i bardzo dobry do poruszenia. Pamiętajcie, że to jest moje osobiste zdanie, to jak ja po prostu karam konie i proszę Was bardzo, żebyśmy zrobili to, co zrobiliście w filmiku o nagradzaniu konia, czyli o kulturalną dyskusję, o zgadzanie się lub niezgadzanie się. Jeżeli się nie zgadzacie z czymś tam, to podajcie argumenty, powiedzcie, jak się u Was karze konia, żeby po prostu to wszystko było kulturalne. Ostatnim razem zrobiliście to cudownie i mam nadzieję, że to powtórzymy. Bez zbędnego gadania, bez zbędnego, już sobie zbędnie pogadałam. Chociaż nie, w sumie to nie było zbędne. Zaczynamy. Zaczynając temat karania koni, musimy sobie ustalić bardzo ważną rzecz. Kiedy koń zasługuje na karę? Dla mnie koń zasługuje na karę wtedy, kiedy zrobi coś nieodpowiedniego w naszym kierunku albo zrobi coś, czego w ogóle nie powinien robić, ale tylko i wyłącznie z własnej woli. Przykład, próbuje nas ugryźć, ugryzł nas lub próbuje nas kopnąć. W momencie, w którym nas kopnie, już zazwyczaj emocje tak w nas po prostu buzują, że nie zdążymy zareagować. Wiem to z własnego doświadczenia, ale to jeżeli chodzi o funkcjonowanie obok konia. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie na koniu, to już zupełnie inna sprawa. Na koniu, ale w sumie też na lonży też, chociaż stoimy obok, ponieważ wtedy już pracujemy z koniem, stoimy obok niego, siedzimy na nim, wydajemy mu sygnał. Wtedy musimy zadać sobie bardzo ważne pytanie. Czy jego zachowanie nie jest spowodowane moimi błędami? To pytanie zadaje sobie bardzo mało jeźdźców, a bardzo często jest tak, zazwyczaj jest tak, że to nasze błędy w jeździe czy nasze błędy w gestach powodują niepożądane zachowanie konia. Na przykład damy koniu sprzeczne sygnały lub oczekujemy od niego czegoś, czego w danej chwili nie jest w stanie zrobić, ponieważ nie jest do tego odpowiednio przygotowany. Pamiętajmy też, że jeżeli pracujecie z młodymi końmi, że jeżeli ktoś pracuje z młodymi końmi, to one też rządzą się własnymi prawami. To są zbuntowane jakby konie, które dopiero wchodzą w coś nowego i mają prawa nie rozumieć pewnych rzeczy, tak jak na przykład 15-letnie konie, które już mają ten staż w pracy z człowiekiem. Z takimi młodymi końmi trzeba naprawdę kroczek po kroczku tłumaczyć i uwierzcie mi, że one będą grzeczne. Zanim jednak ukaramy konia, to musimy naprawdę w ułamku sekundy Zadać sobie pytanie i odpowiedzieć na to pytanie, które powiedziałam wcześniej. Czy to moje zachowanie nie spowodowało takiego zachowania konia? Dlaczego musimy sobie szybko na nie odpowiedzieć? Ponieważ żeby kara była skuteczna, to musi być wykonana od razu. Niestety właśnie ciężko jest z tym od razu, bo bardzo często targają nami wtedy emocje i najczęściej zaczniemy karać konia, niż zdążymy po prostu pomyśleć, że nie, spoko, to była moja wina, jedziemy dalej. Jeżeli nie jesteś pewna, czy to jest twoja wina, czy konia, nie karaj, kontynuuj. Lepiej być pewnym i zrobić to w odpowiedni sposób, ukarać konia w odpowiedni sposób, niż zrobić to błędnie, a potem na przykład walczyć z tym problemem całe życie, bo bardzo często też tak może się zdarzyć. I bardzo ważne jest to, żeby podczas karania nasze emocje były stabilne, żebyśmy byli spokojni. Ogólnie w jeździe konnej jest bardzo ważne to, żeby zawsze być spokojnym, jednak wiadomo, że jesteśmy tylko ludźmi i mamy emocje i wybuchamy szybciej lub wolniej, ale jeżeli jesteś zdenerwowana, jesteś wkurzona, masz ochotę się popłakać, to się popłacz, ale nie karaj konia. Jeżeli chodzi o samo karanie zwierząt, konia, to ja stosuję bardzo stopniową formę ukarania konia. Po prostu zaczynam od najłagodniejszej do tej właśnie najmocniejszej. I teraz sobie te formy karania mojego omówimy. Więc od początku najłagodniejszą formą ukarania dla mnie Dori to jest po prostu głos. Ja rozróżniam jakby dwa sygnały, mianowicie, uwaga, <laughs> Możecie to usłyszeć na tygodniowej pracy Dori. Ja wiem, że jest ten filmik, bo sama go wstawiałam. Na tygodniowej pracy z Dori, gdy chodzę z nią przez drągi, tam nie jest wstawiona muzyczka specjalnie i po prostu jeżeli ona coś przechodziła źle, to ja mówiłam takie e, e. I to jest bardzo delikatny sygnał w zasadzie uważaj, popraw to, no nie? Drugą jakby sygnałem głosowym dla Dory, kiedy robi coś źle, to jest po prostu mocne wypowiedzenie imienia Dorita. Ja wtedy mówię do niej takim mocnym, silnym głosem i używam pełnego imienia. To też jest coś na zasadzie, że nie zrozumiałaś pierwszego sygnału, hello dziewczyno, budzimy się, coś robisz nie tak. Zazwyczaj u Dori to wystarczy, choć wiadomo, jak koń, jak młodzik, też nie zawsze. Następnym moim krokiem jest po prostu szarpnięcie. Ja jeszcze to nie uznaję za metody karania jakby fizycznej. Nie wiem, to zależy od punktu widzenia, moi drodzy. I to wygląda na zasadzie, że jeżeli idziemy na uwiązie i zazwyczaj, no Dori ona zwykle ma tak, że jak idzie na uwiązie, to jedyny jej problem jest to, że czasami idzie za szybko, to ja wtedy ją szarpnę, tak? Ale to szarpnę ją dopiero wtedy, kiedy sygnały głosowe nie działają, więc dopiero wtedy. Pamiętajcie, ja wszystko stopniuję.
I nie robię nigdy w życiu szarpnięcia za ogłowie, za wodze czy za wędzidło. Nie, ja robię to tylko i wyłącznie na kantarze. Fajną metodą jest też, jeżeli koń idzie po prostu za szybko, jest zrobienie kilku kółek wokół siebie. Wiecie, koń na uwiązie i obracanko. Wtedy te konie po jakimś czasie też po prostu zrozumieją, że nie ma co się śpieszyć, bo to tylko zajmuje więcej czasu. Znaczy konie nie mają poczucia czasu, ale wiecie, o co chodzi. Więc będę już szła spokojnie. To jest na tej zasadzie. I też stosuję tą metodę przed szarpnięciem. I to są, moi drodzy, takie moje sposoby na karanie Dori czy innych koni, takie bezbólowe. Teraz omówimy sobie właśnie kary takie już fizyczne, do których podczas szkolenia, kiedy ja szkolę konie, stosuję bardzo rzadko, ale no trzeba je też omówić. Od razu też muszę Wam przypomnieć cytat, który musicie mieć po prostu w głowie, który jest piękny, który podpatrzyłam w Wiktorowie. Przemoc zaczyna się tam, gdzie kończy się wiedza. Ja uważam, że to jest piękny cytat. Jeżeli uda mi się założyć tą własną stajnię, to też na pewno gdzieś na drewnie będzie wyryty po prostu ten cytat na jakiejś ujeżdżalni czy na placu. Musi być, bo uważam, że jest cudowny i że każdy, naprawdę każdy jeździec powinien go w głowie mieć. Dla mnie uderzenie konia ręką czy batem to jest ostateczna ostateczność. Zazwyczaj naprawdę nie ma potrzeby używania kary takiej fizycznej, siłowej. Ale niestety dla niektórych nie ma innej formy kary. Musi być kara właśnie batem, uderzeniem, ręką właśnie czy batem. Dla mnie taka kara fizyczna najczęściej przynosi po prostu odwrotny efekt. Mianowicie koń jest wtedy bardziej zestresowany, szybciej się denerwuje i szybciej się jakby irytuje i będzie wykonywał ćwiczenie mniej uważnie. To jest po prostu moje osobiste zdanie i moje zdanie na temat po prostu i zdanie, które wypracowałam po prostu na swoim własnym doświadczeniu, bo może to nie wygląda o tym, jak jeżdżę, bo ja bardzo sobie popsułam dosiad i mój styl jazdy, ale ja bardzo dużo jeździłam na młodych koniach, bardzo dużo jeździłam na koniach, które były po różnych przejściach, w różnym wieku, w różnym stopniu zaawansowania i zawsze po prostu zauważałam to samo. Jeżeli używałam po prostu bata jako formy kary, to nie wyglądało, nie dawało to pozytywnych rezultatów. Inna sprawa to moment, w którym po prostu koń, źrebak czy nawet dorosły koń nas gryzie. Wtedy po prostu ja nie widzę innej tak naprawdę opcji szybkiego nauczenia konia tego, że nie gryziemy, jak właśnie uderzenie w pysk. To się może wydawać bardzo mało humanitarne, Jednak uważam, że im szybciej oduczymy konia, im mniej ten nawyk gryzienia się w niego wyłączy, się w niego jakby zakorzeni, tym lepiej po prostu. I w momencie, w którym koń, źrebak nas gryzie, załóżmy tutaj, nas próbuje ugryźć, czy nas ugryzł, to szybka również reakcja w pysk, tak? Uderzenie. Tyle, że to nie musi być uderzenie całą siłą. To nie musi być uderzenie po prostu pięścią. Wystarczy delikatne smyrnięcie po pysku i to naprawdę w 100% wystarczy. Ważną rzeczą właśnie, którą trzeba omówić, to bat. Przez środowisko jeździeckie, głównie przez takich młodszych adeptów jeździectwa i adeptów jeździectwa może i starszych, którzy nie są zbyt, że tak powiem, wtajemniczeni właśnie w jeździectwo sportowe, bat jest tylko i wyłącznie formą kary, co jest totalną głupotą. Osoba, która dobrze jeździ, która ma w sobie tyle skromności, by przyznać, że robi błędy, że częściej błędy robi ona niż koń, nigdy w życiu nie użyje bata jako kary. Bat jest pomocą w uzyskaniu skupienia konia, pomocą jako przedłużenie łydki, przedłużenie ręki. Znam, moi drodzy, masę koni, którym wystarczyło sama obecność bata w ręce jeźdźca. Ten jeździec totalnie nie musiał używać tego bata. Takim koniem na przykład była Diana. Pamiętam, że takim koniem również był Czako ze Stangretu. Teraz nawet nie wiem, co się z nim dzieje. Chyba jest na łąkach. Ma emeryturę, to znaczy. Po prostu jest też wiele koni, których teraz Wam po imieniu nie wymienię, którym właśnie taka obecność bata totalnie wystarczyła. Bat jest też świetną wskazówką dla koni młodych, które nie do końca rozumieją, czym jest łydka. I na przykład u Dori, która początkowo totalnie ignorowała łydkę, za pomocą bata, wskazywania batem tego, czym jest łydka, naprawdę już coraz fajniej łydkami, na łydki Dori reaguje. Jest też świetną pomocą przy nauce sztuczek, gdzie na przykład kiedy chcemy, żeby koń podniósł nogę na jakiś sygnał, najwygodniej jest to zrobić batem, tak? Bo wtedy bo można to również robić na zasadzie podniesienia naszej jednej nogi, ale wtedy łatwo nam dość stracić równowagę. Kiedy zrobimy to batem, nie ma takiej możliwości, żebyśmy my stracili równowagę, więc jest to też bezpieczniejsze. Pamiętajcie, bat nigdy nie będzie karą w rękach osoby doświadczonej. Bat nie jest karą. Mózg niektórych jeźdźców jest karą dla konia. Z mojego takiego podsumowania całego tego odcinka ja Wam polecam wprowadzenie stopniowego karania konia, zaczynając właśnie od tych najlżejszych jak głos i nawet nie dochodzenia do tych fizycznych kar, typu właśnie uderzenia, bo zazwyczaj wystarczają właśnie takie bezbólowe, jak ja to mówię. Oczywiście, żeby nauczyć konia tych bezbólowych, czasami trzeba dojść do tych bólowych jakby kar, ale naprawdę o wiele przyjemniej Wam się będzie pracowało z koniem, do którego wiecie, że nie trzeba go uderzyć, a wystarczy go skarcić właśnie na przykład głosem. Zawsze unikajcie przemocy. Znajdźcie inny sposób na dotarcie do konia. Niech to uderzenie będzie ostateczną ostatecznością. Tak jak mówię, bardzo, bardzo, bardzo proszę Was o kulturalną dyskusję w komentarzach. Bardzo serdecznie zapraszam Was na naszego Instagrama, żeby zobaczyć, co tam się dokładnie dzieje. I tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i życzę miłego dnia. Na razie.